Ok, mordeczki, no to mamy tak. Makaron Prima Gusto, włoski. Ale jajka nie będą brały w tym udziału. <laughs> No i tak powstał nam trójkącik. To znaczy mamy boczek, mamy czosnek i mamy guanciale. No to mamy gotowe. Smacznego, kochani. Kiełbasa śląska, guanciale,
Papryka.
obraną cebulkę na pół godziny do lodówki albo wrzucamy do lodowatej wody. Unikniemy efektu łzawienia. No i teraz jak chcemy, parzymy albo wkładamy na minutkę do mikrofali, przycinamy i skórka nam schodzi. Rozgniatamy główkę czosnku. Ok, mordeczki, no to mamy tak. Makaron Prima Gusto, włoski, najlepszy. Tu już mamy ugotowany. Dwie paczki makaronu, bo to jest porcja na 10 osób. Mamy imprezę, także starczy. Do tego passata włoska. Dalej samba olelek. Tabasco. Jeszcze nie robiłem samemu, wolę to oryginalne. Do tego ketchup. To jest więcej, bo to jest 3 kg. Potrzebujemy około litra, może półtorej. Kilo, półtorej. Boczek. Cebulka. Jajka od naszych kurek. Ale jajka nie będą brały w tym udziału. <laughs> Zabieram się za smażenie. No to lecimy z tematem. Do pomidorów bez skórki dodajemy pasaty. Teraz ostatnia woda. Potrząsamy. Dodajemy. Tu się już wparowało. Tutaj za chwilkę. Dorzucamy guanciale już pod koniec smażenia. No i tak powstał nam trójkącik. To znaczy mamy boczek, mamy czosnek i mamy guanciale. One są już ze sobą połączone. Natomiast śląska jeszcze troszeczkę. Potrzebujemy czasu.
Kroimy na cienkie plasterki, z przymrużeniem oka oczywiście. To się nam później rozpuści ładnie. Dajemy papryczkę chili. My ogólnie uwielbiamy czosnek, dlatego jak ja daję w przepisie jedną główkę, to wy możecie śmiało dać połowę albo dwa ząbeczki. Tak samo z papryczką chili. Ja daję jedną taką, całą dużą. Do tego daję jeszcze tabasco, bo po prostu lubimy czosnek i lubimy na ostro. Ok, kiełbaska dochodzi razem z czosneczkiem. Już się tutaj towarzystwo zaprzyjaźniło. Cebulka dochodzi. Wkładamy makaron. Już mamy gotowy. Dajemy boczuś, papryczkę chili. Dodajemy ser. Słuchajcie, tutaj kolejność składników jest przypadkowa, w sensie to nie ma większego znaczenia, bo dodajemy to, wymieszamy, jeszcze będziemy to jakiś czas dusili. Słuchajcie, makaron musi być al dente, tak żeby on się nam nie psuł podczas mieszania, bo będziemy to dosyć często mieszali. Makaron musi być taki sprężysty. Co jeszcze musi być? Koniecznie towarzystwo keksiczka. On tu czeka, aż coś mi spadnie. A to się zdarza, bo mamy dosyć sporo do zrobienia. Także działamy. Serek dorzuciliśmy. Teraz dodajemy kiełbaskę. Jest troszeczkę mało soku kiełbaska puściła. Więc zrobimy teraz taki myk, że kładziemy z powrotem na ogień i dorzucamy dwie skórki, wytapiamy tłuszczyk i wtedy dorzucimy paprykę. Dodajemy resztę składników, dodajemy tabasco. My lubimy dużo, także teraz łyżeczka sambal olelka. Dajemy ragu. Za chwilkę przelejemy to wodą. Teraz idzie passata i pomidory bez skóry. No tak, to cebulka już doszła. Papryka, na której brakowało troszeczkę tłuszczyku. Daliśmy skórki, one swoje oddały. Zostało tylko jeszcze na chwilkę.
Dodajemy ketchup. Na początek około kilograma. Przemieszamy i zobaczymy, co z tego będzie. Dodajemy cebulę z całą zawartością. Tłuszczyk jest nośnikiem smaków, potrzebujemy go. Ser feta już wylądował. Teraz papryka. Dodajemy bazylię i resztę przypraw. No to teraz dosypujemy pecorino romano. Trzeci gatunek sera. Przypominam, mamy kilogram makaronu, także to jest porcja na 10 osób co najmniej na imprezę, imprezowa porcja. Także nie żałujemy przypraw i sera. Powinno być super. Pecorino dodane. Teraz mieszu, mieszu. Trzymamy to na minimalnym ogniu i są dwie szkoły. Albo dusimy tak jeszcze przez godzinkę, dodając troszeczkę wody. Albo zapiekamy w piekarniku. Wtedy posypujemy serem z góry na sam koniec. My robimy w tej chwili tylko w garnku. No, potrzeba jeszcze nam cierpliwości troszeczkę, ale widzicie, makaron włoski jest idealny. Nie rozpada się przy mieszaniu. A wierzcie mi, że mieszałem to już kilkanaście razy. Czekamy, aż ser się rozpuści i jedziemy z tematem. Ok, no to finalnie poszło 1,5 kg ketchupu. Ta godzina. Godzina to jest najszybciej jak się da. Ogólnie dzieciaki się nie mogą doczekać, no to wtedy po godzince właśnie nakładamy, ale zwykle to jest troszeczkę jak z bigosem czy z ragu. No potrzeba kilku godzin, żeby to się fajnie, żeby te smaki się wymieszały i tak dalej. Po godzinie najszybciej, a najlepszy jest po 2-3 godzinach. No to mamy gotowe. Smacznego, kochani. Trzymajcie się, mordy, ciao, Bella. Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!